Cześć! Wiele osób korzystających z Vinted często decyduje się na transakcje poza platformą tradycyjnym przelewem, aniżeli skorzystania na stronie opcji Kup teraz. Dla osób, które sprzedają, jest to o wiele wygodniejsze, ponieważ nie muszą się spieszyć z wysyłką, pieniądze mają praktycznie od razu na koncie i czują się bezpieczniej, wiedząc, że przelane środki na ich konto nie zostaną bezpodstawnie zwrócone. Bywają sytuacje, kiedy nieuczciwi kupujący zgłaszają towar jako uszkodzony lub niezgodny z opisem, po to, aby wyłudzić część pieniędzy z powrotem i zarazem mieć przesyłkę. W najgorszym przypadku uszkodzi towar i koniec końców odeśle do sprzedającego, twierdząc, że już w takim stanie on był. Ciężko jest przecież ponownie sprzedać zniszczony płaszcz czy spodnie w tej samej cenie. Ale pamiętajmy, że każdy medal ma dwie strony. Co jeśli sprzedający wyśle towar rzeczywiście niezgodny z opisem lub nie wyśle go w ogóle, a po oszukaniu kilkudziesięciu osób za jakiś czas jego profil szybko i bezszelestnie się rozpłynie. Dokonując transakcji poza platformą, kupujący nie jest chroniony i Vinted nie będzie w stanie pomóc w przypadku ewentualnych problemów. Napisał do nas Tadeusz. Posłuchajcie. Witam. Ostatnio robię zakupy w serwisie Vinted. Jest on dość bezpieczny, jeśli kupuje się przez opcję Kup teraz, bo pieniądze wtedy trafiają dopiero po weryfikacji, jak już przyjdzie towar do domu. Niestety coraz częściej pojawiają się problemy z kombinacjami, proponowaniu zakupu poza tą opcją. Typowe dla oszustów. Niestety serwis nie ma możliwości blokowania podejrzanych transakcji. Dzisiaj robiłem zakup na 99% u oszusta. Załączę Wam zrzuty ekranu z ogłoszeniem i wymienianymi wiadomościami ze sprzedającym. Dobry wieczór. Kupiłem od pani konsolkę dla córki. Bardzo proszę ją dobrze zapakować. Pozdrawiam serdecznie.
Czy odpowiada płatność na konto? Wtedy zejdę z kwoty. Od razu nadam dziś. Czy odpowiada? Bo tak zamówię kuriera na dziś.
Wolę zdecydowanie opcję kup teraz na Vinted. Niestety mam bardzo złe doświadczenia przy innych formach. Proszę sprawdzić moje komentarze. Jestem osobą wiarygodną.
Rozumiem, ale już miałam przypadek, że wysłałam paczkę. Nikt nie odebrał. Możemy się umówić połowę teraz, resztę jak pan sprawdzi paczkę w domu. Wtedy resztę.
Tu tak nie będzie, żeby ktoś nie odebrał. Nie musi się pani bać. Niech pani przejrzy komentarze. Zakupu dokonałem przez wspomnianą opcję kup teraz. Potem nastąpił zwrot, bo sprzedający nie mógł ich podjąć. Następnie propozycja przelewania poza tą opcją. Byłem zdecydowany na nie, dlatego kontakt się urwał. Niestety ta osoba, całkowicie nowa na Vinted, ma już inne bliźniaczo podobne ogłoszenia. Szkoda ludzi, co się mogą naciąć. Może coś jesteście w stanie podziałać w tym temacie. Załączę zrzuty ekranu z tej transakcji. A teraz mniej pozytywne zakończenie.
Cześć. Moja dziewczyna została oszukana na Vinted.
Nie sprzedaję poprzez kup teraz, tylko tradycyjną formą przelew na konto Blik. Możliwość obejrzenia ciuchów, podesłania dodatkowych zdjęć.
Aktualne? Mają jakieś wady?
Tak. Nie, nie mają.
Mogę wiedzieć, czemu sprzedajesz?
Jasne, bo nie ten model zamówiłam, dlatego miał być Pant Stripes, a nie ten, dlatego.
Oki, biorę.
Da radę pani być po 17? Podam adres zaraz.
Kurczę, a nie da rady przesyłka i przelew?
Da radę. Posiada pani Blik może?
Tak.
No to będzie 80 zł z wysyłką. Możemy ewentualnie zrobić tak, bo ja będę na mieście za 15 minut. Podjadę do bankomatu i poda mi pani kod Blik i przyjdzie do akceptacji na kwotę 80 zł. Wtedy od razu będę miała gotówkę i w poniedziałek z rana puszczę paczkę. Odpowiada?
Wolałabym przelew, chyba że wykonam blik na pani telefon w tym momencie.
Mi wygodniej by było właśnie blikiem, bo będę na mieście zaraz i od razu miałabym gotówkę. Zróbmy tak, jak mówię. A pani do paczkomatu by chciała, czy nie?
Może być paczkomat.
To możemy zrobić tym blikiem. Poproszę kod tak za 15 minut.
Oks.
To poproszę dane do przelewu, znaczy do wysyłki, do paczkomatu wraz z numerem telefonu.
Paczkomat, ulica.
I imię i nazwisko. Dobrze, za chwilę poproszę kod, ok?
Okej, czekam.
Poproszę kod i zaraz proszę akceptować.
Już.
Tak, mam. Na 10 zł jeszcze zaraz poproszę, bo 90 zł z wysyłką będzie, bo wysyłka 11 zł wyjdzie.
Okej, jak już będziesz pod bankomatem i bym nie odpisywała, to zadzwoń. To od razu to zrobię, bo z apki nie mam powiadomień.
Już jestem. Może pani podać na 10 zł kod.
A, oki, już.
Moment, w sumie 5 minut.
Oki.
Już. Kurde, kolejka jest. Moment jeszcze.
Jeszcze minutę będzie działał.
Poszło do akceptacji. Okej, dziś jeszcze będzie wysyłka. Max poniedzieli rano.
Oki, dziękuję.
Ja również.
Po wpłacie konto zniknęło. Da się odzyskać pieniądze? Hej, nie da się. Przeczytajcie regulamin korzystania z Blik. Tego kodu nie można podawać nikomu, tylko właściciel konta może go używać. Vinted ma ochronę transakcji, ale w tym przypadku oszust wyraźnie napisał w ofercie, że zamierza oszukać. Okej, dzięki. Czyli 90 zł straciła? Tak.